Witajcie, witajcie! Dziś będziemy bawić się klockami. Tak, coś innego niż zwykle, ale myślę, że produkt jest warty uwagi. Firma Double E była na tyle uprzejma, aby pozwolić mi przetestować jeden z nowych modeli pojazdów budowlanych serii CADA. Zanim przejdziemy do prezentacji gotowej koparki, musimy przejść przez specyfikację oraz dlaczego warto kupić taki zestaw dla siebie, dla dziecka lub na prezent. Zacznijmy od tego, że zestaw ten jest bardzo podobny do LEGO Technics, ale czy taki sam, to wam nie powiem, bo nie mam nic do porównania. Mówimy o modelu C61082W. Pudło przyszło całkiem ciężkie, ważyło około 4 kg. Koparka składa się z 1702 elementów, jednak jest to przybliżona liczba, gdyż dochodzi do tego zestaw napędowy, jeżeli dokupimy taką opcję. Ten zaś składa się z trzech dużych silników, jednego małego, baterii z zintegrowanym sterownikiem oraz pilotem 2,4 GHz. Możemy zamówić koparkę bez tego zestawu i korzystać z manualnych funkcji, czego nie polecam, bo wtedy kopanie zajmie wam wieki. No chyba że ktoś chce mieć tylko taki model. Natomiast elektryczna wersja działa całkiem nieźle, co zobaczycie później w filmie. Czas składania. Cóż, zależy od umiejętności i doświadczenia. Ostatni raz bawiłem się LEGO jakieś 25 lat temu, więc składałem ją kilka dni po parę godzin. To wszystko oczywiście z instrukcją obrazkową, która miała 3 tomy. Tak, jest tego sporo. W internecie ludzie pisali o 8 godzinach składania. Ja przyznam, że wyszło mi około 15 godzin zabawy. Z jednej strony można pomyśleć, tam parę klocków, kilka godzin składania, lepiej kupić gotowca. Teoretycznie tak, ale w praktyce to idealna okazja, aby zgłębić nieco mechaniki. Mamy tam mnóstwo przekładni, przełożeń, przegubów, jest nawet skrzynia biegów z synchronizatorami. Na zasadzie klocków można zrozumieć zasadę ich działania natychmiast. No właśnie, mamy skrzynię biegów, ale po co? Koparka ze zdalnym sterowaniem, jak dobrze liczę, posiada 8 kanałów. W jednym trybie używamy napędu do koparki, a w drugim trybie sterujemy łyżką. Wtedy 8 kanałów jest przeznaczonych na napęd, a 8 kanałów na łyżkę. Czyli teoretycznie mamy 16 kanałów, tylko nie możemy ich używać naraz. Ciężko jest zapamiętać wszystkie kierunki i funkcje na pilocie, dlatego na filmie widzicie, jak sprawdzam, która funkcja jest do czego. Ładowanie następuje kablem micro USB, którego nie ma w zestawie, tak samo jak ładowarki, a do pilota wchodzą dwie baterie AA. Model jest wykonany w skali od 1 do 20. Jest niezła dbałość o szczegóły. Otwierane klapy, regulowany fotel i drążki sterowania, naklejki oraz imitacja kompresora. Funkcja obrotowa kabiny może się kręcić bez limitu dzięki ciekawemu systemowi przekładni dla gąsienic. Same gąsienice to był najnudniejszy element składania. 100 elementów trzeba złączyć ze sobą. Ale jaka jest satysfakcja, jak koparka jedzie!
Niestety nie mam doświadczenia w operowaniu koparką,
Nie pójdzie.
ale postaram się kierować zabawką tak dobrze, jak tylko potrafię. Na moich klipach zobaczycie pojazd w akcji, który kopie i jeździ po ziemi. Sam tego nie polecam, bo kurz i piach, który dostanie się do mechanizmów, może je zablokować. Więc nie róbcie tego co ja. Zrobiłem to tylko dla kilku klipów. Teraz trzeba to wszystko wydmuchać powietrzem. W zestawie również otrzymujemy mały przyrząd do separowania lub łączenia klocków. Okazuje się być bardzo przydatny w trudno dostępnych miejscach lub kiedy rozłączenie elementów staje się niemożliwe. Jak widzicie, koparka prezentuje się naprawdę dobrze. Działające funkcje są frajdą, jednak nie bawcie się w piachu. Powiedziałbym, że koparka będzie niezłym trofeum na półce, w firmie budowlanej lub u fana maszyn budowlanych. Tak samo zabawa przy składaniu daje niezłą satysfakcję, kiedy widzimy, że to wszystko działa jak należy. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. A jak szukacie naprawdę ciekawego prezentu, który się nie znudzi po kilku dniach, to produkty CADA są dobrym pomysłem. Szczególnie, że z zestawu 1700 klocków możemy stworzyć naprawdę różne pojazdy, którymi możemy sterować zdalnie. Ja już dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.